Siemaneczko ludzie, witajcie, jak wiecie, do kwietnia jest oferta Girls und Panzer, czyli anime o czołgach. I tyle chyba wam wystarczy nam wiedzieć, ja więcej też tego nie zamierzam oglądać, bo to animce i inne dziwne rzeczy. Więc co, mamy pięć czołgów już w grze, dodali dwa. Dodali teraz z brytyjskiej nacji Churchilla i dodali Centuriona. Więc mamy do tego jeszcze trzy niemieckie czołgi, no i dwa brytyjskie, wiadomo, rosyjskie czołgi nie mogą być w animce, więc jak nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o kulturę. No. Więc mamy zestawik, mamy zestawik, który daje te wszystkie czołgi. No i pytanie jest jedno, czy one są dobre, czy one są złe, czy one są tragiczne do gry, czy one są mm, warte coś z tej gry. No jak wiecie, dostajecie załogi z perkami. Załogi mają trzy perki plus czwarty zaczynacie. Spoko bonus. Bardzo fajne mają kamuflaże. Tak się prezentuje P Z cztery Osk Ankau. Tak. B T czterdzieści dwa jak Osta. Tiger dwa Kuromina. Mają chyba najładniejszy skin z tego wszystkiego, jaki ładnie zrobiony. Jak, ile detali. Centurion znowu poszli na jedno kopyto, nawet widzicie, kable nie są pomalowane. No nie wygląda to tak jak na przykład przy Kurominie, gdzie widać, że każdy drążek, o, drewniana łopata, metalowe te, ładnie to wygląda. Churchill to samo ma, te same uwagi, niby zielone, niby te druty pomalowane, ale model jak zwykłego Churchilla. <clears throat> No i co? Pewnie większość z Was się zastanawia, czy w ogóle te czołgi są coś warte, czy te czołgi w ogóle coś grają. No i moja odpowiedź jest taka, że nie grają. Jest jeden przedstawiciel tego czołgu i jak sama nazwa wskazuje, jest Tygrys Królewski z Kuromine i on jest naprawdę O P. To jest jedna z najlepszych siódemek aktualnie. Mamy pancerz Tygrysa ze stakowym działem na y, siódemce, więc naprawdę jeżeli rzucasz na szóstki, piątki, to jedziecie jak przecinek. A jak jedziecie, dostajecie na ósemki, no to macie trochę problemów, bo macie działo, które ma tylko dwieście siedemnaście penetracji na odległości dwieście czterdzieści damage'a i strzela co osiem przecinek sześćdziesiąt dwa sekundy. Bez y, oczywiście dosyłacza. Z dosyłaczem to będzie to szybciej, około siedmiu sekund. No i co? Macie te czołgi. Załoga trzyperkowa, więc to jest warte uwagi. No i tak. Kuromine jest naprawdę Tiger najmocniejszy z tych wszystkich, najbardziej, naj, moim zdaniem największy wart zakupu. Później <coughs> sorka za to, ale jestem chory <clears throat> i naprawdę nie mam czasu nagrywać, po prostu ciężko choruję, jak mnie rozłożyło.
Kolejnym czołgiem jest B T czterdzieści dwa Jadcosta. B T czterdzieści dwa Jacosta ma fajnego trolla śmiesznego, jeżeli ktoś kojarzy, jeżeli ktoś kojarzy, kurde, V-kę starą dwa osiem zero jeden, to już z tego teraz co jest szóstym tierem, wcześniej była piątym, miała trolla sto pięćdziesiąt peny, no tutaj troszeczkę ciachnęli tą penę sto dwadzieścia pięć, ale wszystkie parametry inne się i hejki sześćdziesiąt peny, troszeczkę to się zgadza, yy, więc taka powrót takiej fałeczki, to jest czołg lekki, więc ma kamuflaż, trolla, no i fajnie się tym gra, naprawdę, jak widzicie, na markę za tysiąc pięćset obrażeń niby. No, fajnie się tym gra, fajnie się tym strzela, nie ma to jak sieknąć za czterysta i się schować, tak? No, taki nietypowy lajcik, ale przyjemny do gry, fun to play czołg, żeby sobie poopykać, pośmiać, po one-hitować czołgi, na dwa hity ściągać je, więc ładuje dziesięć sekund, więc nie jest dużo. <coughs> Sorka za to, ale po prostu jest chory. No i co? A, jest też P Z K cztery, to jest po prostu zwykłą P Z K cztery, tylko z taką wieżą i pancerzem normalnie to samo, tak. Zwykła P Z K cztery jeździ, strzela. Za sto dziesięć, nic specjalnego. Jest Churchill z Tangloriana, który dodali na szósty tier, nie rozumiem tej decyzji. Pancerz zwykłego Churchilla z piątego tieru, działo troszeczkę, kurde, dali lepsze, no bo ma te sto czterdzieści damage'a, średnie uszkodzenie, ale dalej ten czołg jest słaby, on powinien być na piątym tierze. Ładuje co trzy sekundy, strzelasz, jedziesz, strzelasz co chwila, co trzy sekundy. Nie trzy pół sekundy, nic specjalnego, szczerze powiedziawszy. Większość szóstek cię przebija, siódemek tak. Jeżeli on był na piątym tierze, to byłby dobrym czołgiem. Ósemki, no przebijają cię wszędzie, masz sto pięćdziesiąt pancerza, zwykły pancerz Churchilla, więc no to nic specjalnego. Najnowszy czołg, a no, jeden z, na pewno gorszy niż te trzy poprzednie. No i jest takowy Centurion z działem, które ładuje też trzy i pół sekundy, bije po sto pięćdziesiąt, słomka snajper. Z tego też nic specjalnego tak naprawdę, no czołg słaby bym powiedział, no, stakowy Centurion, tak, na siódmym tierze. Obniżyli mu tier, dali stakowego Centuriona, no zasięg widzenia ma dość duży jako snajper, ale no to dalej nic specjalnego jest, co nie, no wiecie, Centurion, kurde, jest tutaj na ósemce, tak. Działo, kurde, jest wielki, stakowy, kurde, ma pancerza sto dwadzieścia siedem, a i oryginał w Oryginał ma sto dwadzieścia siedem, no i zobaczcie, że ten też ma sto dwadzieścia siedem, pancerz kadłuba siedemdziesiąt sześć, czyli wszystko tak jak oryginał, przeciągnięte tysiąc sto pięćdziesiąt H P, ładujesz co trzy i pół sekundy. Niestety moim zdaniem ten czołg się aktualnie nie nadaje do gry, no bo to takie typowe snajperskie, lufowe działa na karabin, ewentualnie na D P M A, który jest niski, trzeba wyjechać i strzelać cały czas, no to niestety te czołgi nie mają, nie mają hapsów, nie mają pancerza, nie mają szansy w sumie dingnąć, a strzelać z daleka i liczyć, że ktoś będzie wam w celowniku cały czas jechał, gdzie teraz traki ściągnąć jest prawie niemożliwe, i złapać kogoś na traka, gdzie takie czołgi wiadomo polegały na tym właśnie próbować złapać kogoś na traka i no, nie wypuszczać go, no to jest prawie niemożliwe taką małą słomeczką, która zadaje sto pięćdziesiąt uszkodzeń, ma sto sześćdziesiąt penetracji, złoto ma dwieście osiemnaście, sto pięćdziesiąt, no fajne złoto, fajne działo, no ale to nie ta alfa, nie ten tier, to jest, to powinno być szóstką. I wtedy to byłoby dobry czołg. Szóstka, ok. Siódemka za wysoko, tak samo Gloriana, szóstka za wysoko, piątka byłoby w porządku dobrym czołgiem. Chodzi o czołgi, na które walczymy, tak? No co mamy zrobić jaką słomką, jak wrzuci nas na kurde Defendera, gdzie masz dwieście osiemnaście peny, albo na jakiś udarnego, innych cudów wianków z ósmego tieru, których nawet nie ruszymy. Strzelimy ze sto pięćdziesiąt, więc chłop nawet nie zauważy, że coś się stało, a on tego. No i cenowo wychodzi słabo. Cenowo wychodzi sto dziewiętnaście złotych za siódemkę, która jest bez stówę za tego, z racji tego, że są załogi te trzy parkowe, tak? No. To jedynie ratuje cenę. Tak samo piątka, no zobaczcie, tu dostajecie szóstkę za cenę dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a tu dostajecie piątkę za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zero konsekwencji wargamingu. Tu też dostajecie piątkę za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i tu macie za sto dziewiętnaście złotych macie Kurominę, który jest naprawdę bardzo mocnym czołgiem i macie Centuriona, który jest o wiele gorszym czołgiem i będzie gorszym czołgiem niż ten Tygrys. Więc jak dla mnie jedyny wart zakupu to jest ten Kuromine. On jest naprawdę bardzo mocny. I jakosta dla zabawy. Jeżeli ktoś kolekcjonuje czołgi, to wiadomo, kupi wszystkie trzy, pięć w zestawie i wyjdzie mu najtaniej, tak? Chyba, bo trzy stówy za wszystko, czyli tak naprawdę dwa czołgi ma w gratisie po stówie. Eee, plus dostanie pięć załóg na dwa na Brytyjczyki, trzy na Niemcy. Jeżeli ktoś nie ma niemieckich załóg, no to też spoko. <coughs> Sorka, ale po prostu mówię tak jak chory jestem i no nie mam czasu na grę, żeby puścić wam jakąś dobrą bitwę. Replaye zostały na innym komputerze, więc też muszę chcę to podsumować do kwietnia, żeby ludzie wiedzieli po prostu, z czym to się je. P Z czwórką nie grałem, bo to tylko P Z czwórka, no. Zobaczmy sobie krótkie statystyki może moje na tych czołgach. Trzy bitwy, tysiąc siedemset obrażeń, no trzydzieści trzy procent win ratio, no niby spoko słomka, no ale nie robi szału. Później będzie to kur, kur, niemiecki Kuromine, czekamy. No zobaczcie, Kuromine to sam mówi w samej tam bitwy mi rzucało, nie powiem jakie, bo to wart był matchmaking i przejazd po prostu po przeciwniku, no ale zobaczcie, dziewięćdziesiąt trzy procent win ratio, czternaście bitew, tysiąc osiemset średnich obrażeń i po prostu zobaczcie to uszkodzenie otrzymane, zadane swoją pomocą. Yy, gdzie tu jest zablokowane? Nie ma tego? Efektywność życia pancerza jeden zero prawie, że. Średnie za tych pocisków, zobaczcie, tysiąc obrażeń odbijamy na siódemkę, to jest bardzo dużo. To jest kurna pół, trzy, całe hapsy swoje odbijamy średnio, to nie? No, pół, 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 całe hapsy odbijamy sobie, kurde, średnio na czołgu, więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Yy, Co my tu jeszcze mamy? Mamy te szóstki nasze bezszczęsne. Gdzie te szóstki? Tu są te szóstki, ale to tak, szóstka to będzie tylko brytyjska. Churchill Gloriana. No widzicie, to jest pół pan, pół hapsów odbijamy. No niby tak, ale to jest Churchill. Mówię, rzuci na piątki to odbijecie bardzo dużo. Rzuci na szóstki, no to już nie będziecie prawie odbijać, a siódemki to was kurna zjedzą po prostu, więc <clears throat> słabo. Z piątek B T K Jakucja. Tu widzicie uszkodzenia tysiąc sto, dwa tysiące dziewięćset, pięć fragów. Tutaj nie odbijecie prawie nic. Zero, widzicie. Nie, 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 nie da rady odbić tym czołgiem. Trafienia, fajny fun to play czołg do zabawy, po prostu trollem sobie pojeździć, postrzelać za czterysta w każdego przeciwnika. I jeszcze co tam mieliśmy? P Z cztery. Czekajcie, nie mogę tego. Churchilla to Kurominę. A, i tyle, bo tym nie graliśmy. P Z cztery Anku. Ła. Ale to jest zwykła P Z cztery. Oj, trochę dźwięków, ale sorry. Dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Jeżeli komuś coś pomogłem wybrać czołg, no to ten jest najlepszy. Tiger Kuromine. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.